When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć kochani, witam serdecznie. Sezon ogórkowy w pełni, więc robimy weki. I tak, ogórki kiszone zrobione, konserwowe zrobione.
Mam pełne, słuchajcie, ręce roboty, bo już zrobione też właśnie przed chwilą słoiki z ogórkami kiszonymi wędrują do spiżarni.
Tutaj już zrobione pomidorki nawet, zobaczcie. To są te pomidorki, które robiłam wcześniej, więc zostawię Wam pod filmikiem może linka do tego filmiku, jak robię te pomidorki. Teraz robiłam, zobaczcie, z tych małych pomidorków i ciekawa jestem, czy wyjdą. Wcześniej robiłam z dużych, to są te małe koktajlówki. Robiłam je tak samo jak z dużych pomidorów, tylko że duże pomidory tnie się na części, tak? Natomiast małe wkładałam całe. Ale cóż, dzisiaj zrobię sałatkę z ogórków i marchewki. To jest nowy przepis, podzielę się z Wami. Jeszcze nie robiłam tego przepisu. I cóż, zapraszam kochani do oglądania. Myjemy dokładnie ogóreczki. Ogórki najlepiej mieć takie nie za duże, żeby nie były po prostu takie bardzo grube. Mogą być długie, ale żeby nie były za bardzo grube. Takie za duże do kiszenia, że tak powiem, a za małe na mizerię. O. Myję ogóreczki, będziemy kroić ze skórką w plasterki. Sałatka składa się z dwóch składników, czyli z marchewki i ogórków świeżych. Ogóreczki wymyte kroimy w takie plasterki. Marchewkę obieramy i będziemy ścierać na grubej tarce. Przepis jak zwykle zostawię pod filmikiem. Ogórki nasalamy i odstawiamy na godzinę. W międzyczasie będziemy sobie trzeć na tarce z grubymi oczkami marchewkę. Ogórki osolone, odstawione. Zobaczcie, one momentalnie puszczają sok, więc ich będzie troszkę mniej. Zobaczcie. Także godzina wystarczy, jak się odłoży te ogórki na godzinę. I teraz się bierzemy za marchewkę, jak już mówiłam wcześniej, na grubych oczkach trzemy. I teraz robimy zalewę z wody, cukru, oleju i octu.
Odciśnięte ogórki już są, teraz dodaję marchewkę. Wszystko wymieszam. Pięknie. No, pięknie wygląda. Ślicznie. <laughs> Teraz wlewamy zalewę. Się wymiesza i będziemy kładli do słoiczków. Teraz sałatkę przekładamy do słoiczków razem z zalewą. Słoiczki napełnione sałatką. Teraz zakręcamy. O, tutaj to już mój Pawełek musi zakręcać. I będziemy pasteryzować. 5 minut pasteryzujemy tą sałatkę. Pięknie wygląda. Naprawdę pięknie wygląda. Słoiczki się już zapasteryzowały i zobaczcie, wcale nie straciły koloru. Wyglądają ślicznie. I wyszło mi 14 słoiczków z takiej porcji, jak widzieliście. Ja w sumie nie ważyłam tak dokładnie, ile było kilogramów tych ogórków, ale no taka spora miska, prawda? Oczywiście zostawię, jak już mówiłam wcześniej, jak zawsze zostawiam pod filmikiem dokładny przepis na zalewę i na ile tam wchodzi ogórków, ile marchewki. I z Wami się żegnam. Do zobaczenia. Pa!
When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.